Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Ultimate Epic Battle Simulator i słuchajcie, super newsy dla was i w sumie dla mnie wyszła pełna wersja już Ultimate'a. Gra ostatnio miała patcha 0.05, teraz już jest 1.0, także to jest super oficjalna wersja gry, zostało dodanych masę rzeczy i będziemy sobie robili odcinki codziennie, także możecie zostawić łapę w górę za to, że jest wreszcie coś innego niż Minecraft na kanale i od razu mówię, to nie jest jakby mój wybór, że nie ma innych gier za bardzo teraz do nagrywania, dlatego tylko wrzucam tego Minecrafta, spokojnie. Także jeżeli się cieszycie, że jest coś innego niż Minecraft do oglądania, to tak jak powiedziałem, łapa w górę, jakiś fajny komentarz typu jej Flothar, cieszę się, że nagrałeś UEBS-a i lecimy dzisiaj z odcinkiem, jutro i pojutrze i zobaczymy po prostu, jak wam się będzie podobało. Na początku może zobaczmy sobie, jakie jednostki zostały dodane. W ogóle został zmieniony także soundtrack. W tej frakcji tutaj nic nie mamy. Heroes, o kurde, Elven Huntress i Soul Tyrant. Nie mam pojęcia, co to są te jednostki, trzeba będzie je sprawdzić. German Soldier, czyli mamy żołnierza niemieckiego, super sprawa. Zobaczymy w Evil, co zostało dodane. Runner Zombie i Skeleton Warrior. O kurde, zobaczcie, kolejne dwie jednostki, czyli ile już tego jest? W sumie nie mam pojęcia, bo nie liczę, przyznam szczerze, że nie liczę. Tutaj nic się nie zmieniło. Fantasy jest Giant Cyklop. O kurde, wyobrażacie sobie, o już mam fajne pomysły na bitwy. Właśnie i jako, że te w sumie odcinki będę nagrywał praktycznie po sobie, one są bez kamerki i może, nie, no nie mam opcji w sumie, jak wybrać wasze komentarze, ale możecie pisać jakieś swoje bitwy, te, które będą miały najwięcej lajków, to postaram się je zrobić i po prostu je użyć. Tutaj jest Santa, czyli nic ciekawego. Dresser i custom. A, to są moje customowe, czyli zostało dodanych, nie wiem, z 6 nowych jednostek, coś takiego. Ale tutaj są jeszcze inne rzeczy. Mamy tą mapę oczywiście pustynną, mamy kanion, mamy tą mapę płaską, World of Imperium. Wow! Okej. Arena. Dobra, jest arena. Jak widziałem w ogóle w trailerach. Jest takie proste miasto, co już mi się podoba, spoko. Jest wulkan. Wulkan sobie zostawimy na kolejny odcinek i Modern City. Czyli nagramy 3 odcinki. Dzisiaj będziemy się bawili na World of Imperium, także ja sobie już ustawię tutaj jakieś jednostki. Weźmiemy, patrzcie. Mam fajniutki pomysł. Weźmiemy sobie tak. Giant Cyklop i to będzie na przykład armia 100 gigantycznych cyklopów i sobie ją za chwilę umieścimy gdzieś tutaj i będziemy musieli w jakiś sposób tą armię po prostu pokonać. Zobaczymy, czy w ogóle to będzie, czy w ogóle to będzie możliwe. I weźmiemy na przykład Heroesa Elven Huntress i ich będzie na przykład 10. Zobaczymy, czy w ogóle to zadziała, tak? Czy to będzie jakaś fajna bitwa, czy to będzie po prostu nuda. Wiem, że są jakieś jeszcze inne ulepszenia, ale do tego dojdziemy w swoim oczywiście momencie. Atak, atak, team 1, team 2, pogoda ma być czysta, także Chyba ruszamy, zobaczymy, co to będzie. Naprawdę się jaram tą grą, że wyszedł wreszcie ten update, bo wiem, że wam się podobało. Ja już nie chciałem robić tych, wiecie, bitew z komentarzy, ale teraz jako, że jest więcej jednostek, to można coś takiego zrobić. Musiałem się napić, przepraszam, przepraszam. I możecie także pisać w komentarzach na przykład swoje jakieś customowe jednostki. O kurde, ej, naprawdę ta arena prezentuje się spoko. Zobaczymy, wow. Czekajcie, gigantyczne cyklopy dopingowane przez ludzi. Dlaczego ta jednostka? Dlaczego ten gościu nie został wprowadzony do gry, się zastanawiam. Przecież to by był, nie wiem, jakiś może... W sumie nie wiem, jaką nazwę mógłby mieć, ale mamy tutaj elfie wojowniczki, które na pewno się nie boją tych trolli. O kurde, one skałami rzucają. Ja myślałem, że one z bliska biją. No dobra, no to powiem tak, no chyba nie mamy szans, wiecie? Chyba nie mamy szans. Ile wy macie? 2,5 tysiąca zdrówka. Niby biją dość dużo. Czekajcie, o kurde, dobra, strzelają dość dużo, ale raczej nie poradzą sobie z tymi jednostkami. Także będziemy musieli troszeczkę naszą armię cofnąć tutaj i pomyśleć nad czymś innym, a nie nad tymi elfimi wojowniczkami, które no strzelają fajnie, ale ja bym chciał, żeby to była walka jakaś z bliska troszeczkę, a nie takie coś. Także przechodzimy sobie do menu i będziemy musieli coś innego pomyśleć, tylko się zastanawiam, co. W ogóle podoba mi się, mówię, ten nowy soundtrack z gry jest naprawdę lepszy, po prostu lepszy, bardziej mi przypadł do gustu niż tamten poprzedni. Dobra, weźmy zombie, Runner Zombie Skeleton Warrior i damy na przykład 400. Damy niech takie zombiaki i one oczywiście będą atakowały, bo o to chodzi, żeby to była walka z bliska. Albo krasnoludy w sumie mogłem dać. No, krasnoludy to też by była fajna sprawa, bo wiecie, krasnoludy, ogry, fantazy, takie rzeczy. Ale no nie zrobiłem tego. Też będę chciał zrobić takie gigantyczne oblężenie zamku. Czekajcie. Sobie w ogóle sprawdzę jedną rzecz. Jak wygląda to miasto, czy cokolwiek tam jest. Czy można coś z tego fajnego zrobić? O, są rzeczywiście, są wojownicy. Pewnie oni mają bardzo, bardzo mało zdrowia, także... No zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, czy to będzie coś ciekawego, ale zanim do tego przejdziemy, ziup przez okienko i zobaczmy tą bitwę. Czekajcie, na to się raczej jednostek nie da dać. Widzę, że miasto jest troszeczkę w innym stylu zaprojektowane, to znaczy, że są teraz szersze, o wiele szersze te uliczki, żeby po prostu te jednostki też nie biegły nie wiadomo ile, także zawsze to jest na plus, takie coś mi się podoba, a my ruszamy, wracamy na naszą arenę, Koloseum. Powiedzmy, będę to nazywał areną, ok? Dlaczego tu jest strzałka? Wow! Dobra, jesteście gotowi? Wow!
Dobra, gigantyczne cyklopy raczej tutaj nas poskładają. Zobaczcie, jak te szkiele... A, oni z bliska też biją. Okej, ile wy macie zdrówka? 1800. No dobra, czyli raczej nie da się tego zrobić. Ej, właśnie! Wiem, co można by było zainscenizować. Jest trailer nowego Thora, Ragnarok, i na przykład ten gigantyczny cyklop mógłby być takim Hulkiem i moglibyśmy zrobić Thora i oni walczą ze sobą. To też byłoby spoko, można to zostawić na przykład na następny film. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Jakie pomysły mi tutaj jeszcze przyjdą. No gigantyczne cyklopy wygrały. No są lepsze, tak? Są lepsze. Przepraszam, niedawno jadłem śniadanko, dlatego jeszcze się odbija. Ale to by było spoko. Dobra, czyli musimy jakieś inne jednostki. Runner zombie. To ile ich ja mam dać, żeby to jakoś zadziałało? 1000? 1000 zmieścicie się? Okej, zmieszczą się. Dobra, zobaczymy. Nie ukrywam, że ten odcinek będzie tutaj, wiecie, niby zabawa na tej mapce, ale jednocześnie chcę wam pokazać po prostu te wszystkie nowe jednostki, bo to jest, no wydaje mi się, że to chyba wszystkich interesuje. Kurde, jak wyglądają te nowe jednostki? Przecież nie chcecie widzieć w nowym super odcinku z pełnej wersji gry starych jednostek, jakichś krasnoludów i tak dalej. No, kto to widział? Jak wyglądają zombiaki? Wow, ale zombie! O kurde! Dobra, i mamy ogry, które już się nie mogą doczekać. Dobra, niech lecą. Oh shit! Ej, fajny ten efekt jest odrzucania ich. Zobaczcie, te ciała w ogóle gdzieś tam spadają sobie. O, ej, to jest naprawdę spoko. Przypomina mi, nie wiem, jakiegoś takiego Saurona kroczącego. Właśnie jak się zaczyna Władca Pierścieni, pierwsza część jest wiadomo ta bitwa. Ostatni sojusz elfów i ludzi przeciwko tam Sauronowi i właśnie tak Sauron macha tą swoją maczugą i wypierdziela te elfy i tych ludzi w powietrze. To bardzo mi przypomina. Także, ale zobaczymy, może im się uda. Może co... Wow, padł kolejny. Ej, te zombiaki, powiem tak. Te zombiaki nie są aż tak złe. I naprawdę fajniutko to wygląda, jak te ciała wreszcie latają, a nie są po prostu w jednym miejscu. Oczywiście te ragdole takie wyrzucających postaci są bardzo prosto zrobione, bo pamiętajcie, że tutaj chodzi o to, żeby jak najwięcej tych jednostek zmieścić, ale mimo to jest bardzo fajne.
Jedną rzecz, jeden minus, który muszę się przyczepić do gry. Myślałem, że jeżeli będzie pełna wersja, to będzie więcej slotów na jednostki, żeby wiecie, porobić jakieś mniejsze oddziały, coś takiego. Niestety nadal jest 8 slotów. Mam nadzieję, że to zostanie wprowadzone, żeby było ich, nie wiem, z 50 chociaż, bo wtedy będzie można tworzyć naprawdę fajne, duże bitwy, wiecie, jakiś mały oddział łuczników tutaj, mały oddział łuczników tam. I wtedy to będzie jakoś tam miało sens. A teraz, no takie... No dość dziwnie to wygląda, bo cały czas mamy 8 tych jednostek, także to jest... No to jest coś, nad czym wypadałoby jeszcze popracować. Zastanawiam się w ogóle, czy twórca będzie jeszcze w ogóle pracował nad grą, czy już raczej to będzie koniec. Wiecie co? Zrobimy coś innego. Weźmiemy cyklopy sobie postawimy tu i one będą, żeby nie korzystać cały czas z jednej rzeczy, weźmiemy sobie czwóreczkę i z drugiej strony weźmiemy jakąś inną armię. Tym razem wezmę te krasnoludy, wiecie? Miały być nowe jednostki, wiem, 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 ale krasnoludy jednak mi tak pasują tutaj, że muszą się pojawić. One po prostu mnie wołają. I damy sobie <coughs> 1000 krasnoludów. Albo 1200 krasnoludów. 1400 krasnoludów. Dobra, to już żeby nie przesadzać, weźmiemy sobie coś takiego i niech po prostu będzie super bitwa w środku miasta, Team 1, Team 2. Dlaczego daję tak dużo krasnoludów, a tak mało ogrów? Bo ogry będą atakowały i tak z dystansu, także zanim w ogóle podbiegną te małe krasnoludy, to no... Powiem tak, no będzie słabo. W ogóle będę musiał, wiecie co zrobić? Czystkę w tych jednostkach i jeszcze raz po prostu sobie od nowa porobić te jednostki. Jakieś takie customowe. Też było obiecane to, że będzie workshop w grze wprowadzony. Nie wiem, czy po prostu nadal są takie plany, nigdzie nie mogłem znaleźć wzmianki o tym. Jeżeli są, to fajnie, jeżeli nie, no to średnio, bo no spodziewałem się, że będzie o wiele, wiele więcej tych jednostek, ale pełna wersja wprowadziła nam kolejnych 6. W sumie nie mam pojęcia, ile teraz tych jednostek jest dodanych, ale zawsze, wiecie, zawsze można więcej, zawsze to jakaś różnorodność. Okej. Ogry są bardzo proste. Idą po prostu naprzód wyczuły krasnoludów, które gdzieś tutaj sobie biegną. Ej, czekajcie, zobacz, jak to z góry wygląda. Czy oni każdą dróżką idą? Zastanawiam się, czy jest to poprawione, ale chyba najlepiej by było to sprawdzić na przykładzie tej nowej mapy. Dobra, widzicie, jednak bitwa się będzie toczyła na paru frontach, co mi się podoba. Będą z trzech różnych stron ataki. Krasnoludy tutaj zachodzą, nasze ogry. I wow, ej, zarąbiście to wygląda. Podchodzą, są odrzucane i wstają i ruszają dalej. I tak cały czas. Kurde, o! No, dostałem niestety, szkoda.
Dobra, walczcie, walczcie o wszystko, krasnoludy. Tutaj armia idzie. Ej, powiem wam, że nawet, zobaczcie w ogóle FPS-y, jak ładnie trzyma gra FPS-y. Przepraszam, kurde. Nie wiem, czy to jest związane jakoś z optymalizacją, czy jak, ale no, trzeba przyznać, że na razie to ładnie chodzi. I tak trzeba będzie w sumie ogarnąć jeszcze stres testa, czyli dać 100 tysięcy jednostek i zobaczyć, czy tam jest jakaś poprawa, bo to jest najlepsza rzecz, czyli stawiamy 100 tysięcy jednostek i sprawdzamy, czy coś się zmieniło. Ej, ale muzyka ładna. Taki epic soundtrack. Zmienili muzykę. Bardziej pasuje to teraz właśnie do takich filmów fantasy. Taka Władca Pierścieni. Tutaj ogry, krasnoludy, które wiedzą, że muszą bronić swojego terytorium, idą na bój, którego mogą nie wygrać i mogą umrzeć, ale mimo to idą. Miliony krasnoludów, tak naprawdę 1000, ale nie o, tu w ogóle jakieś... Co oni robią? Aha, wy się zgubiliście, chłopaki. Rozumiem. Order menu. Attack target, go to position. I on naprawdę, czekajcie. A, ja zaznaczam sobie te jednostki. I idą na pozycję. Okej, rozumiem już, na czym to polega, ale my musimy tutaj sprawdzić. Wiecie co? Jednak te krasnoludy mogą coś tutaj jeszcze zrobić. Zobaczcie, ile ich jest. 70, naprawdę oni zabili 79 krasnoludów? Nie, na pewno nie. I tych krasnoludów jest tutaj o wiele, wiele więcej. Także nie mam pojęcia, jak to jest jeszcze. Jak 350 krasnoludów już umarło. Dziwna sprawa. I połowa ogrów. Tak, czy, przepraszam, to są cyklopy. Dlaczego ja nazywam go ogrem, jeżeli to jest cyklop? Przecież ogr chyba jest dodany, ale przecież to jest inna jednostka. Także nie wiem dlaczego to zrobiłem. Ale będzie można właśnie zrobić... <gasps> Mam pomysł! Na mapie lawowej zrobimy sobie bitwę rodem z Władcy Pierścieni, czyli 4 jednostki dobra kontra 4 jednostki zła. Zobaczymy, jak to będzie po prostu wyglądało. Także zaraz będę, powiedzmy sobie, stoczymy jeszcze jedną bitwę może, albo po tej zakończymy. Jeszcze nie mam pojęcia, jak to dokładnie będzie wyglądało, ale widzę, że tutaj cyklopy są otoczone z dwóch stron. One nie wiedzą już, co się dzieje. No oczywiście są dość głupie. Wszystkie w ogóle, wow, one mają 4 ręce. On, tak? Nie. A czemu jak... Dlaczego mi się... Dobra, bo widzicie, tutaj patrzę, ręka jest, ale to jest z tego cyklopa. I tak mówię, kurde, o co chodzi? Czy oni mają naprawdę 4 ręce, taki potwór? Ale nie, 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 nie. Bo tak sobie spojrzałem na bok, mówię, ten nie ma. Ten też nie ma, ten nie ma. A dlaczego ten? A to w sumie wygląda tak, jakby ta ręka rzeczywiście wyrastała z jego Z jego ciała. Dobra, i raczej zostaną pokonane tutaj cyklopy, czyli krasnoludy jednak zjednoczyły się i pokonały po prostu całą armię, także wiecie co, jeszcze sobie jedną bitewkę rozegramy, dlaczego nie? Jest to wielki, wyczekiwany przez wszystkich powrót, także chyba możemy sobie zagrać, przecież nie będzie problemu. Możemy sobie teraz pójść na taki zwykły teren. Jako że to ma być już zwykła taka bitwa, to pójdziemy sobie na taki najzwyklejszy teren i weźmiemy sobie gigantyczne ogry kontra cyklopy. To będzie coś na pewno fajnego. Jedynka, jedynka i zobaczymy, która jednostka po prostu jest lepsza. Gigantyczny ogr, gigantyczny cyklopy, team 1, team 2 i ruszają do ataku. Bo w sumie się zastanawiałem, jak już mówiłem o tym ogrze, myliłem, wiecie, te jednostki, to zastanawiałem się, która po prostu jest lepsza i teraz się przekonamy. 100 na 100 wyrównana bitwa na płaskim terenie, także żadna ze stron nie ma jakichkolwiek tam. Ej, to jest las? To jest las? Nie. Myślałem, że to w lesie się będzie toczyło i mówię, kurde, przecież tam był pusty teren. Okej. K. Bierzemy. Wow, one na dystans, zapomniałem. Ogry na dystans najpierw, cyklopy. Obiją ogry na dystans. Dobra, 1000, 2000 macie. Ale to nie jest jeszcze nic przesądzone. Wiecie dlaczego? Bo zobaczcie, te ogry cały czas z tyłu będą atakowały. Cyklopy, przepraszam. Także wydaje mi się, że pomimo tego, że ogry mają więcej HP, to i tak cyklopy zwyciężą ten pojedynek. Ale zaraz się przekonamy, które będą padały jako pierwsze. Widzę, że tu jakieś cyklopy. Ej! Cyklopy jednak, kurde, padają. Czy one rzucają tymi kamieniami, czy nie rzucają? Ty masz 2000 HP, a ty masz 1800, czyli różnica 200 HP. Nie wiem, jak to wygląda w obrażeniach, ale. Dobra, tu jakiś ogr się położył, tutaj drugi. Tutaj widzę, że trzeci leży, czwarty. Nie no, trochę ich padło. Powiedzmy, że jest to wyrównane. Gigantyczny, dobra, gigantycznych cyklopów już jest mniej. Po prostu cyklopów, ogry i cyklopy, bo nie chce mi się cały czas gadać. Gigantyczne cyklopy, gigantyczne ogry, cyklopy, ogry, cyklopy, ogry. Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, enemies killed. O, 52, 51. Wiem, że jeżeli się wcielimy w jakąś jednostkę, to teraz mam jakby pokazane, ile ja zabiłem. To jest też fajna sprawa. Także raczej stara jednostka nie wygryzie, znaczy nowa jednostka nie wygryzie tej starej, bo ogry okazały się silniejsze. Możemy sobie zatrzymać czas i popatrzeć.
Ładne to jest. To jest fajny pomysł. Ale weźmiemy sobie, przyspieszymy, żeby już nie przedłużać tej walki, tylko po prostu jak najszybciej się dowiedzieć, kto zwycięży tę bitwę. I za chwilę się, moi drodzy, będziemy żegnali. Ja już mam pomysły na kolejne odcinki, także już jutro możecie wypatrywać właśnie odcinków z Ultimate Epic Battle Simulator z pełnej wersji gry. Odnośnie Tabsa wiem, że wyszła jakaś closed alpha dla niektórych youtuberów. Ja niestety nie pisałem o to, wolę sobie poczekać na już pełną wersję, jak wyjdzie. Także nie musicie mi o tym pisać, że Flothar, wyszedł tabs, nagraj Tabsa. Nie wyszedł, tylko ktoś tam ma po prostu dostęp do niego. Także słuchajcie, ja wam dziękuję za uwagę. Łapa w górę, jeżeli się cieszycie z powrotu uebsa, bo ja się cieszę. I do zobaczenia jutro. Na razie, cześć, pa pa!